No hejka, moi drodzy widzowie. Kolejna prezentacja na moim kanale. Jesteśmy na miejscu postojowym brygad bisowych w M P K Rzeszów, czyli dawna zajezdnia M P K przy ulicy Trembeckiego. Jest to obecnie siedziba Z T M, a tutaj, tak jak powiedziałem, stoją brygady bisowe. Ale o tym wynalazku dzisiaj film. Solaris Urbino drugiej generacji. Ja jestem aktualnie, rozpocząłem swoją przerwę, e, pomiędzy brygadami szczytowymi, czyli mam w tej chwili przerwę na swoim bisie. Obejrzę, obejdę pojazd dookoła i wam co nieco o tym pojeździe powiem. Otóż jest to, tak jak już powiedziałem, Solaris Urbino dwanaście, czyli po-, autobus dwunastometrowy, niskowejściowy, w pełni niskowejściowy, o konfiguracji drzwi dwa dwa dwa. Yy, Jest to, my to tak w Rzeszowie nazywamy tego Solarisa, że jest to ex-sosnowiecki Solaris. Yy, M P K Rzeszów posiada takich Solarisów drugiej generacji trzy sztuki. Yy, Zostały kupione, zostały kupione drogą przetargu, yy, celem uzupełnienia taboru, taboru autobusów, ponieważ w tym czasie, kiedy one były kupowane, a był to rok dwa tysiące siedemnasty, były delikatne braki taborowe i M P K zdecydowało się kupić, kupić, yy, tych pojazdów ilości sztuk trzy, od, oczywiście od P K M Sosnowiec. Yy, posiadają one numery taborowe od siedemset pięćdziesiąt sześć do siedemset pięćdziesiąt osiem. Ten, yy, zaprezentowany tutaj ma numer taborowy siedemset pięćdziesiąt siedem, jak zresztą widać nad prawą lampą. Jego numer tabolo-, taborowy czerwonymi cyferkami. Więc co? Co ja wam mogę, mogę jeszcze powiedzieć o tym autobusie? Mm, posiada on, e, silnik, e, Mana o mocy dwieście osiemdziesiąt koni. Tutaj ma pojemności sześć przecinek osiem dziesiątych litra. E, I co jeszcze? Skrzynia oczywiście biegów, e, skrzynia biegów oczywiście Voith. Jest to, e, skrzynia, która posiada cztery przełożenia. Powiem wam szczerze, ja dzisiaj mam, e, okazję jeździć tym autobusem po raz pierwszy i zrobił on na mnie niesamowite wrażenie. Po prostu ja się zakochałem w tym autobusie. Nie wiem, czy teraz bym go nie postawił wyżej niż Mana. Co, ma, co Manem uwielbiam jeździć, tak połączenie tego silnika, tego jak on mruczy, ee, z tym, jak, z, to, z tym, z tym Voitem, który wkręca ten silnik na, na pierwszym biegu na wyższe obroty. No normalnie majstersztyk. Dla mnie jest to, jest to świetny autobus. Mi się go osobiście świetnie prowadzi.
I takie moje są odczucia po tak naprawdę prawie pięciu godzinach jazdy nim non-stop, ponieważ na tej brygadzie, którą dzisiaj wykonuję, jest to czterdzieści siedem przez cztery. Jest, dos-, są dosyć krótkie czasy wyrównawcze rano na linii numer czterdzieści siedem. Więc tak, tutaj ten silnik właśnie tego Mana o tej pojemności z tą skrzynią tego Voitha. Jest tu, jest to bardzo, bardzo dynamiczne połączenie, bardzo przyjemne połączenie. Musicie wiedzieć jedną rzecz, że w tych sosnowieckich Solarisach drugiej generacji, nie wiem czy mnie słychać, bo wiatr dosyć mocno wieje, tej drugiej generacji jest zamontowany tutaj silnik z autobusów piętnastometrowych, czyli z tak zwanych potocznie z tak zwanych desek, czyli Solarisów Urbino piętnaście, trzyosiowych. Także te autobusy są, jeżeli chodzi o silnik, mocniejsze niż nas-, nasze rodzime M P K-owskie Urbino pierwszej generacji, których nam się ostały tylko dwie sztuki, dwie sztuki jeszcze, czyli siedemset trzynaście, siedemset czternaście, ale one mają na pokładzie skrzynię biegów C T F-a, a tutaj jest Voith. Ja osobiście jak najbardziej z tych wszystkich skrzyń wybieram Voitha. Tak jak już powiedziałem, ten autobus został zakupiony, jak i jego dwaj bracia zakupieni w dwa tysiące siedemnastym roku koszt, właśnie drogą, drogą wolnego kupna przetargu <coughs> celem uzupełnienia braków taborowych. A rok produkcji, znaczy rok wprowadzenia do, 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 do służby w P K M Sosnowiec to był rok dwa tysiące, dwa tysiące drugi. Yy, no i co? Może wejdźmy sobie teraz do środka, bo co wam mogłem powiedzieć z zewnątrz, to wam powiedziałem. Może tak, zanim wejdę do środka, bo tutaj z zewnątrz nasuwa się już jedna różnica, która, po której na mieście poznacie, że to Urbino jest, jest inne niż nasze M P K-owskie. Otóż one posiadają biało-czerwone przody, jak już zobaczycie z przodu, a nasze Urbino posiadają żółto-czerwone przody. Więc pod tym odróżnicie siedemset trzynaście i siedemset czternaście od siedemset pięćdziesiąt sześć, siedemset pięćdziesiąt siedem i siedemset pięćdziesiąt osiem tym, że przody mają biało-czerwone. Są to jeszcze barwy sosnowieckie, ale na boku już jest naklejona na całej trójce reklama, e, tutaj nasza rzeszowska. E, z takich rzeczy, które, które się jeszcze rzucają w oczy przy drugiej generacji Urbino, jest to, że posiadają one LEDowe lampy światła do jazdy dziennej. W tej chwili zapłon jest odpalony, więc zapłon jest włączony w autobusie, więc widzicie, jak się te lampy świecą. Włączony zapłon, dlatego że otw-, otwierałem wszystkie drzwi, zresztą dam wam później posłuchać silnika, uruchomię sobie ten autobus.
Specjalnie dla Was. No to co, wejdźmy sobie do środka, może wejdźmy sobie od drzwi tylnych. Eee, I co? Wchodząc od drzwi tylnych, oczywiście niska podłoga po wszystkich drzwiach jest. Eee, mamy tutaj trzy fotele z przodu. Jeżeli chodzi o konfigurację foteli, to są one chyba takie same jak w, jak w Urbino u naszych M P kowskich pierwszej generacji. Eee, chyba tutaj coś się różni. Wydaje mi się, że tutaj jest jeden fotel więcej, ale tego nie jestem pewny. Rzadko tymi Urbino miałem okazję jeździć, a jak jeździłem, to bardzo dawno jeszcze jako pasażer, więc, yy, więc tego nie pamiętam. Oczywiście s-, musi to być standard w postaci y, zintegrowanych kasowników z systemem, oczywiście płatność elektroniczna, doładowywanie biletów, y, kasowanie biletów i te sprawy. To jest umożliwione nawet w starszych autobusach. Kasownik jeden przy tylnych drzwiach, jeden przy środkowych i jeden pomiędzy środkowymi i przednimi. Oczywiście przyciski charakterystyczne dla Solarisa tych starszych generacji, stopy czerwone i niebieskie drzwi. Oczywiście przyzwolenie tutaj, tutaj jest sprawne, ale to Wam zaraz wszystko pokażę. Zaczynają się zjeżdżać powoli autobusy do postoju na bisa, do postoju właśnie brygady bisowej. I tutaj macie jeszcze zintegrowany z systemem e, informacji pasażerskiej wyświetlacz, wyświetlacz e, właśnie taki sipowski, który wyświetla e, przejazdy, e, no numery linii, kierunki, e, również datę, godzinę i czasami nawet i, i imieniny kogoś. Nie wiem, czy, czy, czy tutaj są wyświetlane imieniny. Mało istotne. Dobra, przejdźmy do, przejdźmy w tej chwili do szczegółów kabiny kierowcy i do omówienia kabiny kierowcy. Zacznijmy od tutaj sobie od góry. Mamy głośniki do radia. Ja osobiście radia tutaj nie używałem. Prawdopodobnie jest antena odłączona, ponieważ cały czas mi szumi, nie idzie żadnego radia złapać. Mamy podświetlenie tutaj kabiny kierowcy. Ja sobie siądę, będzie mi wygodniej. I zamknę szybę, co by się, co by się przeciąg, przeciąg nie robił. Dobra. Dobra, to mamy zamknięte. Mamy tutaj oczywiście standard w postaci C B radia do, do łączności z dyspozytornią. Wspomniane przeze mnie radio, które, które ra-, raczej jest kiepskiej jakości, raczej nie działa. I sterownik S L G pięć tysięcy P.
Idźmy tutaj od lewej strony. Tam mamy wentylatory dmuchawe, dmuchawe, bo jest podpisane nawet dmuchawa, czyli to jest prawdopodobnie dmuchawa, dmuchawa kierow- na kierowcę. Jakieś takie schoweczki tutaj. Tu się co dzieje? Mamy powerbanka i ładuje się kamerka. No tak, dzisiaj dla Was nagrywałem filmy, filmy z, z, tej, z tej nowej kamerki. Yy, jakaś wentylacja. Oczywiście otwory, otwór wentylacyjny. Hamulec postojowy. Jest teraz zaciągnięty oczywiście pojazd, zabezpieczam i zaraz będę się udawał na miasto, na przerwę pisową. Nie będę siedział tutaj w autobusie do godziny tak naprawdę trzynastej trzydzieści pięć, bo wtedy mam rozpoczęcie ponowne, a jest godzina dziewiąta trzydzieści osiem. Przejdźmy do widoku, do obsługi pulpitu. Mamy tutaj otwieranie włazów dachowych. One są w prądzie elektryczne. Nie wiem, jak było w Urbino pierwszej generacji, czy by tam były ręczne, czy elektryczne. Chyba były elektryczne. To jest teraz nieistotne. Awaryjny wyłącznik prądu, światła awaryjne, podświetlenie kabiny pasażerskiej i podświetlenie kabiny kierowcy. Tutaj mamy webasto albo grzanie, grzanie szyby. Chyba webasto. Tak mi się wydaje. Przynajmniej nie używałem dzisiaj, no bo, no bo tak naprawdę jeszcze nie ma potrzeby, bo jest w miarę ciepło. Webasto jeszcze da się odpalić tutaj z osobnego sterownika nawiewów dmuchawy klimatyzacji. Tutaj mamy e, wyświetlacze, zegary, wyświetlacz i zegary oraz podstawowe, podstawowe kontrolki, wskaźniki poziomu paliwa, temperatury cieczy chłodzącej oraz wszystkiego, co się dzieje na bieżąco z pojazdem. Tutaj mamy przycisk do zmieniania wskazań komputera pokładowego. Widzicie, coś się na monitorze dzieje. Tu mamy wywietrzniki dachowe, przyklęk. Trzeba go trzymać, gdyż jak puści się przycisk, to pojazd wraca do poziomu. Opuszczanie, podnoszenie pojazdu, wyłącznik yy, zwalniacza retardera. Tutaj mamy retarder. Yy, otwieranie wszystkich drzwi, przyzwolenie. Tak, to przyzwolenie działa, ale pokażę Wam. O, tak jak słyszycie. Wyłączyłem przyzwolenie, drzwi mi się zaczęły zamykać. Ale drzwi sobie otworzę ręcznie. Albo nie, inaczej. Zamknę sobie te drzwi, włączę przyzwolenie i później pójdę Wam zademonstrować, że to przyzwolenie działa.
Co dalej? Tutaj mamy blokadę połówki drzwi. W tym takiej pozycji jest zablokowana lewa połówka drzwi. W takiej pozycji otwierają się dwoje drzwi, lewe i prawe skrzydło, i w takiej pozycji otwiera się tylko i wyłącznie lewe skrzydło. E, tutaj mamy otwieranie ręczne przednich drzwi, środkowych drzwi i tylnych drzwi. Oczywiście wybierak skrzyni biegów marki Voith. Tutaj po prawej stronie mamy dwa nadmuchy. Korektorem narysowany numer taborowy siedem pięć siedem. Taki schoweczek. Ja sobie tutaj trzymam teczkę z dokumentami do pojazdu. I mamy tutaj panel nawiewów nadmuchów. Tutaj mamy kierunek nadmuchu, tutaj mamy moc nadmuchu, tutaj mamy temperaturę nadmuchu. Tym przyciskiem możemy sobie włączyć ogrzewanie postojowe Webasto, a tymi dwoma tak naprawdę nie wiem, co się robi. Jest to w tej chwili nieistotne. I co? Pójdźmy może teraz zobaczyć. Aha, jeszcze jedno. Tutaj mamy oczywiście stacyjkę i mamy grzybek yy, załączający hamulec przystankowy. Wyjdźmy teraz na zewnątrz. Przyzwolenie jest włączone. Pokażę Wam, yy, że przyzwolenie jest tu działające w zupełności, w stu procentach. Otwieramy środkowe drzwi, mamy przycisk. Drzwi się otwierają. Przykład. Idziemy do tylnych drzwi, wciskamy, drzwi się otwierają. Także jak widać, przyzwolenie jest tutaj działające w stu procentach. Eee, ja teraz wejdę sobie z powrotem do pojazdu. Odpalę Wam silniczek, dam Wam posłuchać tego silnika, bo naprawdę on jest przyjemny do słuchania. Nie tyle na postoju, co w trakcie jazdy. Silnik odpalony. Coś tutaj paski piszczą, ewidentnie. O, już nam przestały paski piszczeć. Tak oto prezentuje się praca silnika naszego, znaczy naszego, no naszego w sumie M P K Rzeszów Urbino. O, a tam podjeżdża Urbino pierwszej generacji, właśnie z żółto-czerwonym przodem. Eee... I co? Ja w ten sposób W ten sposób będę kończył nagranie. W ten sposób będę kończył nagranie. Macie tu Urbino tutaj jeszcze pierwszej generacji i macie tutaj jeszcze Urbino z przodu, jeszcze raz Urbino drugiej generacji. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zachęcam do lajkowania, subskrypcji, zostawiania komentarzy. I ja Wam dziękuję. Trzymajcie się i miłego dzionka.